No i słuchajcie, wreszcie dotarła. Dotarła paczka z Sybirpunk R P G od Red Square Games. Pancernie zapakowana, ja już pozwoliłem sobie ją lekko napocząć, żeby było nieco prościej ją otwierać. I zobaczmy, co tu za cuda się kryją. Są kości dedykowane z gwiazdą. Radziecka estetyka. No i jest w końcu cała paczka dobroci. Zobaczcie. Ładnie pancernie zapakowana. Ale tak naprawdę najważniejsze jest to, co jest w środku. Ja wspierałem na podstawowym progu, ale bodajże w jakiegoś rodzaju early birdzie, jeśli dobrze pamiętam. Już było jakiś czas temu. Więc trochę tego tutaj jest. Jest mapa. Są akta, gangi, czyli te progi, które zostały odblokowane. Zatem wersja niezbyt premium, ale taka, która absolutnie wystarczy, żeby się zapoznać z systemem. Gangi neosybirska, duża mapa całego miasta, no i ten kawał <clears throat> jednak księgi Sybirpunk. Ja już system znam. Miałem okazję przedpremierowo nawet zajrzeć do niektórych elementów. Ograłem go i będę jeszcze ogrywał, gdyż jest bardzo prosty i przyjemny. Zachęcam. Jest już dostępny, słuchajcie, w kanałach sprzedażowych. Także jeśli interesuje Was dystopijna przyszłość w słowiańskim klimacie autorstwa Michała Gołkowskiego, to zdecydowanie warto zobaczyć. Mało brakowało, a zapomniałbym o najważniejszym ujęciu. Spójrzcie, co tutaj jest. O tu. Nasz pierwszy patronat. Sentymenty. Słuchajcie, mieć logo Imaginarium na podręczniku to jest bardzo przyjemna sprawa, ale zobaczcie, że sam podręcznik to też jest pięknie wydana rzecz. Grafiki są super inspirujące. Mi się bardzo podobają takie te e, cyberradzieckie motywy. Nieco przaśna stylistyka, taka słowiańska. Spis treści jest obszerny. Sam podręcznik też jest dosyć duży. Natomiast zobaczcie na to. Zasady walki i zasady gry generalnie, mechanika mieszczą się na około jedenastu stronach, a kompendium świata prawie na stu. To jest najlepsza rzecz. Jedna z najfajniejszych rzeczy w ogóle wydanych w tym podręczniku. Także jedna z najfajniejszych rzeczy w tym podręczniku to jest właśnie to, że jest duże kompendium świata, obszerny opis, z którym się można zainspirować. Plus do tego bardzo ciekawe i takie dosyć osadzające w świecie grafiki. Dla mnie to są cenne rzeczy, bo Wstrzymałem się z prowadzeniem kilku scenariuszy do Sybirpunka, które miałem gdzieś tam podszykowane, żeby poczekać, aż przyjdzie wydany podręcznik. I okazuje się, że to był bardzo dobry ruch, dlatego że teraz można się świetnie zainspirować tymi grafikami, wsiąknąć mocno w ten świat i jest tutaj dużo do odkrywania, ale no, tak jak mówię, jeśli chodzi o kwestię mechanik, to cieszę się, że to jest zwięzłe, cieszę się, że to jest proste. Myśmy na kanale już ogrywali Sybirpunka, więc wiemy, że przyjemnie się w to gra, szybko się w ten system wsiąka. Ma dosyć satysfakcjonującą mechanikę tych eksplodujących szóstek czy wybuchających szóstek. Natomiast te grafiki tutaj to jest po prostu coś, co tak um, zapładnia głowę um, i uplastycznia później opisy. No świetne są, naprawdę. Ten taki klimat, no wiecie, klimat pod tytułem Dziadek kopie węgiel, ale ma na sobie wspomagany jakiś yy, egzoszkielet, tylko zrobiony <laughs> po prostu jakby był z rurek na bimber. No niesamowite. Tutaj całe wielkie opisy kolejnych um, miejsc, zahaczki fabularne, gangi różnego rodzaju klimaty. Prowadzenie. Aha, poznajecie tego pana? Wiecie, kim inspirowana jest grafika? Pewnie wiecie. No, trzeba przyznać, że jest to ładnie wydane. Na takim papierze, który jest dość przyjemny w dotyku. Nie jest jakiś bardzo gruby, ale nie wygląda też na delikatny, taki, żeby się jakoś tam rwał czy coś w ten deseń. Nie no, grafiki są kapitalne. Klimacior. Wylewa się po prostu prawie z co drugiej strony. Meks. Jest się czym pobawić. Tym milej, że gdzieś tam yy, wspólnie z ekipą mieliśmy delikatny wkład w niektóre treści, które się pojawiły w scenariuszu, gdyż jako jedni z pierwszych ogrywaliśmy Sybirpunka w polskim R P G-ówku i uwagi, które zostały wyciągnięte z naszej sesji, yy, gdzieś tam w tym podręczniku zostały yy, uwzględnione. Z tego, co nam mówił współautor i nasz serdeczny przyjaciel, jeśli chodzi o Imaginarium, Michał Gołkowski, którego serdecznie z tego miejsca chciałbym pozdrowić.
No, jeszcze raz. Zobaczcie, jaka to jest, jaka to jest ekipa. Śmietana polskiego er pe gie-owego świata. Dobrze zrobiony marketing. Naprawdę fajnie ogarnięta sprawa. Do tego jest mapa, którą przed chwilą widzieliśmy w podręczniku w większym formacie. Cały Neosybirsk zaznaczony z podziałem na dzielnice i z kilkoma yy, takimi miejscami, w których można byłoby się zahaczyć. Z takich dosyć yy, znanych nam już i w pewien sposób yy, spotkanych nieraz yy, miejscówek. Rozglądam się, właśnie próbuję yy, namierzyć słynne zakłady baryczewskie, ale jakoś mi umknęły. Pryzmat, Jutrzenka. O, jest, Baryszewo. Tak, jak najbardziej. To tam część naszej przygody też miała miejsce. No i odblokowano na wspieraczkach scenariusze gangi Neosybirska, znaczy nie scenariusze, tylko opisy gangów, podane w bardzo takim fajnym, flavorowym klimacie jakby raportów e, policyjnych i opisów poszczególnych e, dzielnic z wyszczególnieniem e, tego, jaki gang i przez kogo prowadzony, e, jak działający można tam spotkać. Co jest super, bo te gangi no mimo wszystko stanowią jedną z takich korowych treści dla samej rozgrywki, więc dodatkowa informacja na, na, na ich temat to jest po prostu dodatkowa zahaczka do przygód, ułatwiająca wejście w ten świat i wpuszczenie graczy w jakąś skomplikowaną sytuację. A pamiętajcie, że gramy brygadami, które gdzieś tam funkcjonują albo w, albo przy, albo w jakiś sposób związane są z tymi gangsterskimi klimatami. I to był krótki i dość amatorski unboxing zestawu do Sybirpunka. To jest zestaw, jeśli ja dobrze pamiętam, chyba podstawowy, ale w Early Birdzie um, były do tego jeszcze kości, które przed chwilą wam pokazywałem. No cieszę się, cieszę się, że przyszedł. Będzie grany w dwa tysiące dwudziestym drugim z pewnością. Spodziewajcie się autorskiego scenariusza kolejnego. Roboczy tytuł to Krasnaja Zwiezda.